Przed nami plac Zwycięstwa w trzecią rocznicę wyzwolenia stolicy. Warszawskie dzieci, pierwsza dywizja imienia Tadeusza Kościuszki. Ten dzień to jedna z najważniejszych dat w naszej nowej historii. Święto żołnierza polskiego, który przyniósł nam wolność. Pan prezydent i tłumy publiczności wysłuchują mszy polowej. Tak wyglądało tu 3 lata temu. Zbrodniczy najeźdźca nie oszczędził mogiły nieznanego żołnierza. Znowu zapłonął znicz, a wzniesioną z powrotem mogilę zdobi krzyż Grunwaldu, symbol zwycięstwa nad Niemcami. Dziś pułki pierwszej warszawskiej dywizji otrzymują nowe sztandary. W uroczystości uczestniczą atasze wojskowi akredytowani w Warszawie. Przy dźwiękach marsza rozpoczyna się defilada. Furkoczą chorągiewki kawalerii. Za Polskę, wolność i lud. Tak brzmi napis wyhaftowany na sztandarach. Pod takim hasłem dojrzewają młode kadry odrodzonego Wojska Polskiego. W Żegiestowie otwarty został nowy tunel kolejowy. Nareszcie można będzie bez trudności dotrzeć do Krynicy. Tunel liczy przeszło pół kilometra długości. Przebieg budowy obfitował w dramatyczne momenty. Trzeba było wywieźć 45 tysięcy metrów sześciennych materiału skalnego i ziemnego. Oto temat współczesnej powieści o bohaterstwie ludzi pracy. Tędy będzie szedł tranzyt z Węgier i Czech. Tędy pojedziemy na wczasy do jednego z najpiękniejszych naszych uzdrowisk. Wkrótce kronika nasza przyniesie specjalny reportaż z Krynicy. Oczywiście, jeśli tylko dopisze śnieg. Jesteśmy w Stoczni Gdańskiej produkującej stalowe kutry rybackie nowego typu.
Będziemy wkrótce świadkami spuszczania statku na wodę. Ostatnie przygotowania dobiegają końca. Lokomotywa holownik prowadzi gotowy kuter do portu. Krany podnoszą stateczek, a za chwilę nasz operator wyruszy z zalogą na połów, jako pierwszy pasażer na gapę. Na początku jest romantycznie i malowniczo, dopóki nie wypłynie się na pełne morze. Dość próżnowania, pomagamy zarzucać sieci. Skomplikowane manewry dla okrążenia lawicy rybnej. Morze kołysze nas coraz silniej. Nasz operator zaczyna gorzko żalować, że dał się skusić do udziału w wyprawie. Niełatwo jest zostać wilkiem morskim. Mamy lekką tremę, uda się czy nie? Niektórzy rybacy utrzymują, że filmowiec na pokładzie kutra wróży kiepski połów. Okazuje się, że plon dzisiejszej pracy jest nie najgorszy. Połów przyniósł ponad 2 tonny dorszy i fląder. Operator nie tylko nie odstraszył ryb, ale na odwrót, może śmiało uchodzić za maskotkę. A oto człowiek, ryba również z gatunku stworzeń zimnokrwistych. Pan Kazimierz Dębecki, z zawodu urzędnik, dzień w dzień bierze orzeźwiającą kąpiel w basenie warszawskiej Legii. Nasz sportowiec wyrąbał sobie nawet specjalny tor do pływania. Okazuje się, że zimno jest przesądem. Zaprawa taka jest podobno znakomitym środkiem przeciwko gęsiej skórce i szczękaniu zębami. Każda przyjemność musi się skończyć. Czas do pracy.
Jeszcze kilka koziołków na puszystej plaży. Pan Dębecki jest zadowolony, ma tylko jedno zastrzeżenie. Woda była dzisiaj stanowczo za ciepła. Prezentujemy dwie najciekawsze walki meczu pięściarskiego Warszawa-Śląsk. Zawody te skończyły się wygraną Śląska w stosunku 9-7. W wadze piórkowej Bazarnik Śląsk walczy z Sieradzanem Warszawa. Była to najpiękniejsza walka dnia. Ogólnie oczekiwano łatwego zwycięstwa zawodnika śląskiego. Bazarnik wygrywa z trudem minimalną przewagą punktu. Największą jednak sensacją było spotkanie w wadze lekkiej warszawiaka Komudy ze Ślązakiem Rademacherem. Popularny pięściarz warszawski poniósł pierwszą w swym życiu porażkę przez KO. Uwaga, knockout! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, out! Moskwa. Rząd radziecki dokonał ostatnio reformy walutowej polegającej na wprowadzeniu nowego rubla. Oto nowy pieniądz radziecki. Równocześnie zniesiono kartki żywnościowe, kupony na towary przemysłowe i system cen podwójnych, tzw. sztywnych i komercyjnych. Zarobki ludności wypłacane będą w nowej walucie według dawniejszych stawek. Ceny towarów zostały wydatnie obniżone. W oczekiwaniu większego popytu sklepy państwowe przygotowały wielkie zapasy różnych produktów. Dawny sklep rozdzielczy oblegany jest przez tłumy kupujących. Towaru jest pod dostatkiem. Stopa życiowa mas pracujących podwyższy się znacznie. Reforma walutowa uderzyła tylko w spekulantów, likwidując większe zasoby gotówki zgromadzone w czasie wojny w nieuczciwy sposób. Nastąpiło podwyższenie realnej wartości płac. Po ciężkich latach wojny życie wraca wreszcie do normy.
Fragment pasa granicznego Stanów Zjednoczonych i Meksyku. Granicą jest wyschłe koryto rzeki Santa Cruz. Dla tej części Meksyku woda jest zagadnieniem życia i śmierci. Po stronie amerykańskiej znajduje się dostateczna ilość urządzeń hydraulicznych. Jankesi zorganizowali eksport wody, który osiągnął już cyfrę 1 000 000 litrów dziennie. Meksykańscy tubylcy przewożą wodę na mulach w głąb kraju. A forsa płynie jak woda. Trochę cierpliwości i chęci zrozumienia zwierząt, a dokonamy rzeczy zdawałoby się niemożliwych. Tylko walka o byt sprawiła, że kot i wąż stali się z instynktu wrogiem maleńkiej myszki. Wiedeński student zoologii i jego przyjaciele tworzą idyllę prawie biblijną. Ten obrazek jest nie tylko wzruszający, ale i optymistyczny. Bierzmy przykład ze zwierząt.